Festiwal Lato na Starym Mieście wciąż zapewnia grudziądzanom ciekawe wydarzenia kulturalne. Tym razem Centrum Kultury Teatr zapewnił mieszkańcom dobrą zabawę w rytmach bluesa z zespołem Open Blues.
Na tej scenie za nami zaprezentuje się zespół Open Blues. Jest to zespół bluesowy, e, złożony między innymi z byłych muzyków zespołu Tortilla. E, Są to torunianie.
Festiwal ma już swoich stałych bywalców.
Jesteśmy zawsze zainteresowani latem w mieście i chodzimy na wszystkie koncerty, także myślimy, że na następny też przyjdziemy.
Za tydzień e, na scenie ustawionej na rynku głównym o godzinie dziewiętnastej zaprezentuje się zespół Banał. Zapraszam serdecznie. Będzie to ostatni koncert w ramach festiwalu Lato na Starym Mieście.
A już od września czekają na nas atrakcje na deskach teatru.